Jeśli myśleliście, że droga do walki Khabiba Nurmagomedova z Conorem McGregorem kilka lat temu usłana była trupami i ociekała złą krwią, to poczekajcie na to, co wydarzy się, jeśli dojdzie do konfrontacji Khamzata Chimaeva z Seanem Stricklandem. To będzie Khabib Conor na dopalaczach. Ale po kolei. Otóż kilka dni temu, konkretnie w sobotę przy okazji ostatniej numerowanej gali U F C, czyli U F C trzysta dziesięć w Las Vegas, ogłoszono oficjalnie, że rywalem mistrza kategorii średniej Dricusa Du Plessis w jego drugiej obronie pasa będzie ponownie Sean Strickland. Walka ta uświetni lutową galę U F C trzysta dwanaście w Sydney. Nie będę ukrywał, że osobiście preferowałem tutaj Khamzata Chimaeva. Miałem nadzieję, że to właśnie Czeczen stanie w szranki z Afrykanerem. Nie oszukujmy się, obecnie zgiełk medialny otaczający Khamzata Chimaeva jest większy aniżeli ten, który otacza Seana Stricklanda. To jest zawodnik niepokonany, otacza go taka aura nietykalności, jest opromieniony tą dominującą wiktorią nad Robertem Whittakerem. To byłoby większe zestawienie, mówił o tym zresztą Dricus Du Plessis. Natomiast Afrykaner przyznał też, że po prostu Sean Strickland miał obiecany title shot, jeżeli pokona Paulo Costę. I pokonał tego Paulo Costę. Dana White i spółka wyjątkowo dotrzymali teraz słowa i w rezultacie mamy rewanż pomiędzy Dricusem Du Plessis i Seanem Stricklandem. Natomiast nie jest tak, że Khamzat Chimaev nie mógłby walczyć w Sydney. Jak najbardziej mógłby, bo on pojawi się tam na gali. Będzie siedział w pierwszym rzędzie trybun, obserwując zmagania Afrykanera i Amerykanina, a zatem również wchodził w grę jako potencjalny rywal dla Dricusa Du Plessis. Tak się jednak nie stało. Wracając zaś do potencjalnej konfrontacji właśnie Khamzata Chimaeva z Seanem Stricklandem. Słuchajcie, słuchajcie, nie znajdziemy dzisiaj w U F C dwóch zawodników, którzy pałaliby do siebie tak wielką niechęcią, by nie rzec nienawiścią, wynikającą także z różnic kulturowych, jak właśnie Khamzat Chimaev i Sean Strickland. Dodatkowo są to zawodnicy, których starcie nosi znamiona realnego. Obaj są w ścisłej czołówce swojej dywizji. Obaj są na kursie kolizyjnym. Na szali ich pojedynku może znaleźć się tytuł mistrzowski, jeżeli Sean Strickland pokona oczywiście Dricusa Du Plessis. Słuchajcie, w tej konfrontacji potencjalnej nikt w język gryzł się nie będzie. Obaj będą cieli bardzo głęboko. Medialnie oczywiście. Może jednak nie tylko. Jasny gwint. Słuchajcie, jak mówię, to może być starcie pokroju Khabiba Nurmagomedova i Conora McGregora. Zwłaszcza pod kątem drogi do tegoż pojedynku. Pamiętamy, Conor i Khabib bardzo się nie lubili, delikatnie rzecz ujmując. Dawali temu wyraz w drodze do walki, podczas walki, jak i po walce, co z perspektywy czasu bardzo doceniam. Bardzo doceniam postawę zawodników, którzy uczciwie, nie na pokaz, uczciwie i szczerze się nie lubią, Nie ukrywają tego, a po walce nadal mają względem siebie takie same odczucia. Słuchajcie, jeżeli ktoś kogoś uczciwie nie lubi z powodu, nie wiem, przekonań, wypowiedzi, zachowania, to czy dwadzieścia pięć minut rywalizacji sprawić powinno, że nagle jesteśmy kumplami, pobiliśmy się, ty jesteś lepszy, więc nagle twoje przekonania, twoje słowa już mnie, już mnie nie rażą, bo zlałeś mnie w oktagonie? No nic z tych rzeczy. Z perspektywy czasu naprawdę doceniam i rozumiem Michała Materlę, który w rewanżu, po rewanżu przegranym nie chciał podać ręki Jayowi Silvie. To jest właśnie uczciwość. Nie robimy czegoś pod kamery, potem się bijemy i jesteśmy kumplami. Nie. Uczciwie się nie lubimy i fakt, że pobiliśmy się i fakt, że okazałeś się lepszy, wcale nie musi znaczyć, że nagle już się lubimy, jesteśmy kumplami. Nie. Szczere uczucia to nie jest W W E, jasny gwint. Słuchajcie, więc nie spodziewam się, aby Sean Strickland i Khamzat Chimaev po walce padli sobie w ramiona, przybijali piątki, przytulali się i pocieszali nawzajem. Chociaż słuchajcie, z drugiej strony, jak przypominam sobie starcie e, Seana Stricklanda z Israelem Adesanią, no to jednak po walce padli sobie w ramiona. Ale z drugiej strony, e, z trzeciej już w zasadzie, e, no to Amerykanin jednak żadnej uczciwej niechęci, no może niechęć delikatną tak, ale nienawiści do e, Nigeryjczyka nie czuł. W drugą stronę może było trochę inaczej, no ale skoro wygrał, e, no to doszli do porozumienia, no bo wygrał ten spokojniejszy. Ale posłuchajcie, gdyby Israel Adesanya pokonał Dricusa Du Plessis, to nie mam wątpliwości, że byłoby w oktagonie po walce ostro. Adesanya zrugałby Dricusa Du Plessis. Nie zostawiłby na nim suchej nitki, gwarantuję to wam. Natomiast jako że przegrał, no to się tutaj pokajał, przybili piątki. Dricus Du Plessis nie miał z tym problemów, bo on nie miał problemu generalnie z Israelem Adesanią, więc jako człowiek elementarnie przyzwoity przybił z nim piątkę i wszystko zakończyło się wesołym oberkiem. Jak mówię, nie spodziewam się, aby po potencjalnej walce Chimaev kontra Strickland obaj zawodnicy padli sobie w ramiona. Jakie są relacje, które łączą, a w zasadzie dzielą tutaj Seana Stricklanda i Khamzata Chimaeva? Słuchajcie, oni mieli okazję poznać się dosłownie i też na placu boju, tylko że na placu boju treningowym już kilka dobrych lat temu, bo Khamzat Chimaev gościł w Las Vegas, gdzie trenował właśnie między innymi wspólnie z Seanem Stricklandem. Zresztą Amerykanin nie ukrywał, że został kilka razy poddany przez Khamzata Chimaeva, natomiast utrzymywał, że w stójce to on rozdawał karty i to wydaje się, to wydaje się wiarygodne rzeczywiście. Natomiast jak może wyglądać narracja obu zawodników w drodze do takiej potencjalnej walki, która dojdzie do skutku pod warunkiem, jak mówię, że Strickland pokona Du Plessis? Otóż słuchajcie, jasny gwint. Sean Strickland strzela tutaj z potężnych dział. Nie kalkuluje.
Nie gryzie się w język. Mówi o tym, o czym cały świat M M A wie, ale nikt z jakiegoś powodu nie ma odwagi o tym powiedzieć. A mianowicie zarzuca otwartym tekstem, wulgarnym słownictwem Hamzatowi Chimaevowi, że ten uchyla nieba Ramzanowi, Ramzanowi Kadyrowowi w zamian za korzyści materialne, za przywileje, za lepsze życie. Wszyscy o tym wiemy. Widzimy przecież relacje medialne, jakie łączą Ramzana Kadyrowa z Hamzatem Chimaevem. Sean Strickland twierdzi też, i tego nie do końca rozumiem, tej narracji Amerykanina nie rozumiem, twierdzi też, jakoby Hamzat Chimaev uciekł na Bliski Wschód przed Ramzanem Kadyrowem, co nie do końca pokrywa się z tą rzeczywistością, którą widzimy w mediach, bo nie dostrzegłem żadnego pęknięcia w relacjach między Kadyrowem i Chimajewem. Nadal wydają się najlepszymi przyjaciółmi, którzy nawzajem piją sobie z dzióbków. Więc nie wiem, skąd Sean Strickland e, wymyślił narrację, wedle której tutaj Hamzat Chimaev przed kimkolwiek uciekł na Bliski Wschód, bo owszem, mieszka w Dubaju, choć mieszkał przez prawie dziesięć lat e, w Szwecji. Natomiast słuchajcie, ja wiem, że Hamzat Chimaev jest tutaj w dużym ogniu krytyki i wcale nie wykluczam, wcale nie wykluczam, że rzeczywiście jest gotów poświęcić taką elementarną, a może nie elementarną, pewnego rodzaju przyzwoitość, aby rzeczywiście mieć wygodniejsze życie, luksusowe życie, mnóstwo pieniędzy, najlepsze Mercedesy i dzięki temu pasuje mu to, że w jego blasku chce ogrzewać się Ramzan Kadyrow. Może tak być, może tak być, ale jest też pytanie, jakie ma opcje Hamzat Chimaev, który ma także rodzinę, część rodziny, większą część rodziny właśnie w Czeczenii. Jakie są jego opcje? Przypomnę, że kilka lat temu, gdy Fiodor Jemielianenko pozwolił sobie skrytykować zawody M M A dla dzieci, w których wzięły zresztą, e, wzięli zresztą udział synowie Ramzana Kadyrowa, zorganizowane właśnie przez przywódcę Czeczenii, no to kilka dni później jego córka została zaatakowana, Fiodora Jemielianenki, została zaatakowana na ulicach Moskwy bodajże albo Petersburga, już nie pamiętam. A zatem słuchajcie, macki Ramzana Kadyrowa sięgają bardzo daleko. Zresztą, zresztą, słuchajcie, nawet odwołując to do polskiego podwórka. Czy czeczeńscy zawodnicy otwartym tekstem publicznie krytykują Ramzana Kadyrowa? Wieszają na nim psy? Rugają go? Raczej nie. Czy jest przypadkiem, że gdy Mamed Chalidow wyjeżdża do Czeczenii, żeby odwiedzić rodziców, to raczej, e, raczej o tym szeroko nie opowiada? Raczej się z tym nie afiszuje? Nie ma w tym żadnego przypadku. A zatem zadaję pytanie, czy rzeczywiście ten Hamzat Chimaev ma tutaj wybór. Czasami są spotkania, na które pójść musisz, odmówić nie możesz. Jak jednak mówię, być może jest zupełnie inaczej i może idealnie pasuje taki układ Hamzatowi Chimaevowi. Tego nie wiem. Natomiast wiem jedno. Wiem jedno. Jeżeli ktoś kilka lat temu bał się w święto Wszystkich Świętych odwiedzić cmentarz, bał się odwiedzić dziadka albo babcię, bał się wyjść na ulicę, to nie do końca ma moralne prawo, aby teraz mówić Hamzatowi Chimaevowi: o ty gałganie, cykorze, powinieneś pokonać, pokazać środkowy palec Ramzanowi Kadyrowowi, o ty tchórzu, ha! Ale jeżeli ktoś wtedy zachował przyzwoitość, to oczywiście ma pełne prawo do krytyki, pod warunkiem, że bierze też pod uwagę okoliczności. Co natomiast zarzuca Hamzat Chimaev Seanowi Stricklandowi? Otóż Czeczen, jak mówiłem, tnie głęboko. Jeńców nie bierze. Uderza w najczulszy punkt Seana Stricklanda. Pamiętamy, co się wydarzyło, gdy Dricus Du Plessis w drodze do walki z Seanem Stricklandem stwierdził, że sprawi mu większe lanie niż jego ojciec. Jasny gwint. Sean Strickland nie wytrzymał. Pękł mentalnie, miał tego dość. Wszystko się zmieniło. W okamgnieniu wyraz jego twarzy uległ zmianie. Nie ukrywał później, zresztą pamiętamy, jak płakał, gdy opowiadał o swoim traumatycznym dzieciństwie u Theo Vona, a zatem jest to taki wrażliwy, jest to czuły punkt, inaczej, czuły punkt Seana Stricklanda. Można to oczywiście zrozumieć, jeżeli ktoś to przeżył, ale jak widać, Khamzat Chimaev ma to w głębokim poważaniu i jeżeli on jest atakowany, to odpowiada ogniem ze zdwojoną mocą, nie szczególnie bawiąc się w jakąkolwiek przyzwoitość. Nic z tych rzeczy. Jak natomiast będzie? Czy dojdzie do tej konfrontacji? Czy Sean Strickland i Khamzat Chimaev skrzyżują rękawice, a droga do ich walki ociekała będzie złą krwią? No o tym przekonamy się właśnie w lutym w Sydney przy okazji gali U F C trzysta dwanaście. Jak mówię, jeżeli Tarzan pokona Dricusa Du Plessis, dojdzie do tej krwawej, brutalnej, najbrutalniejszej obecnie, do, jaka jest dostępna, konfrontacji w U F C pomiędzy właśnie Seanem Stricklandem i Khamzatem Chimaevem. Dajcie znać, co sądzicie, e, o takim potencjalnym pojedynku. Czy w ogóle prognozujecie, że do niego dojdzie? Czyli czy Sean Strickland pokona Dricusa Du Plessis i kogo faworyzowalibyście w takim potencjalnym starciu Khamzat Chimaev kontra Sean Strickland? Dzięki i do usłyszenia.